Lol, lol, jest tu. Halo! Noobek! Elo!
Halo, gdzie jest? Halo, kto to? A! Co ty tutaj? To ty! Cześć, to ty! A!
O Jezus! Miałem nic nie mówić.
Co ty jest? Papion!
O.
Papion! Cześć, Papion.
<laughs> Jesteś głośny. Czemu jesteś taki głośny?
Co? Nie jestem głośny.
Mów ciszej, mów ciszej. A czekaj.
Samolot tam.
Gdzie samolot? No Noobek, ty mnie <laughs> prankujesz? Bo...
Rozwalamy brzydkie, budujemy lepsze, nowe.
Nie, nie, właśnie nie, właśnie nie, to.
Tak.
Noobek, bo cię kopnę. Słuchajcie, o, już widać kawałek tego kupska.
Ale super jest.
Jaka masakra. Co to jest w ogóle? Patrzcie na to! Co to jest?
Piękne.
To 3, 4. Yes! Okej, wow!
Kurde.
Yeah! Woohoo! Powrót łysego nooba!
Są kominy i tam jest też komin jakiś jest.
Stary, to jest twój wieżowiec, Noobek!
Co?
Masz swój wieżowiec! To jest moja główka, nice, moja główka.
Sorry.
Widziałeś kiedyś moją głowę? No ale weź, zostaw moją główkę. A, Wojan, to ty!
Oj, jestem pojon.
Patrz.
Jestem pojon.
Patrz, patrz, patrz. O.
I na zawsze z tobą Ty, mam
Wow!
Wow!
nadzieję, że Noobek się nie boi, nie?
Czy to
Więc normalność to kiedyś.
<laughs> Co?
Chciałem się pocieszyć i pomachać do mojego wieżowca.
Co? Jakiego twojego wieżowca? <gasps> Ej! Wow! Co jest? Idziemy szybko na Wojanowice!
Ej, mam laga, totalnego, co? No błagam, ej, no co, ej, co?
Nie, nie, nie.
Wiecie, że to już nie jest zabawne?
Widzowie, tu nie Wojan, tu Noobek. Tu Noobek mówi teraz w tym momencie. Widzowie, się stało się, źle się dzieje. Nie ma Wojana, widzowie. Bulek, Ogórek i Klosalt nie mają jedzonka.
Ej! O, czekaj.
On przepadł?
Koniec? Co się stało? Wypadł poza świat.
O! Ej, Wojan, chyba ja to zrobiłem. Chyba ja.
<laughs> Spójrzcie, nie ma go na serwerze.
Tutaj?
<laughs>
Jaka rakieta? Ej, ty, ja to nie jest Trochę na takim zatupiu.
<laughs> Taka rakieta!
To jest na zatupiu trochę. Patrz.
A, no za tu!
No patrz, panie, co ty mi wybudowałeś?
Czekaj, bo nie mogę ze śmiechu. O kurde.
No chodź do tego.
Gdzie oni są?
Nubek!
Uciekaj, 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 uciekaj.
O kurde, zginiemy!
Gdzie oni są?
Ała, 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 kurde!
Ej! Co tu się stało?
Jasny gwint, Nubek.
Umarłem.
Umarłeś?
Ej!
Wioska!
Mam? Nie, no chodź.
Wioska!
Jezu, on się wrócił!
Wioska!
Nie, nie wierzę. On się wrócił!
Wioska, tak!
On odwrócił szlaki. Jestem przodkiem Paliona!
Znalazłem chyba! <laughs>
Przodek Paliona!
Nie drzyj się, bo nie drzyj się w księga. Ale słaba szkoła, ja chyba nie będę tutaj chodził, to jest niebezpiecznie, BHP nie ma.
Rozwinąć. Nubek.
Schody się zaraz zawalą, to są patrz.
Co ty powiedziałeś, Nubek? W tym kierunku. Czekaj, coś tu jest?
Co za klocki?
Co to za... Co to? <gasps> Nubek! Nubek! Wyrzucaj, wtedy cię uratujemy.
Dobra, wyrzuciłem wszystko.
Ratuję, ratuję, ratuję. O, i teraz wystarczy zrobić tylko jedną rzecz i powstanie duch Nubka.
Wróciłem. Krysiu, dziękuję za duszę.
Jaki Krysiu!
Kryś!
<laughs> Ej, ale wyglądasz na mega luzaka, lubię cię.
Kryś, Kryś! Jesteś giga luzak.
No, mam luz, mam esse, wiesz?
No, ej, czekaj, czekaj, czekaj. Nie ruszaj się. Czekaj.
Jakoś tak dziwnie się czuję i wiesz co, coś się...
Co ty masz z ręką?
Chciałeś tak?
Ej, to jest wyższe niż mój wieżowiec.
To jest wyższy niż cokolwiek tutaj, nie?
Mój nowy domek, nie wchodzić, stop. Ej, co jest?
Hasta la vista, la mañana you!
O!
Stop!
Ej! Nubek! Już idę do cie... Czekaj, do ciebie?
Do ciebie? Ale gdzie jest jego dziadek?
Już idę do ciebie?
Ale poczekaj, o jaki diament może chodzić też?
Jego dziadek jest w niebie!
Nie! Nie!
Nie.
Nie!
Nie, czekaj, czekaj, a gdzie są kolejne ślady? Gdzie są kolejne ślady? Tutaj, tutaj. <gasps> Nie. Nie, zobacz. Co to jest? Co to jest? Rip Nubek! Nie. Rip Nie.
Nie!
Nie.
Nie! Mam tego dość.
To się nie wydarzyło. To się nie wyda... Nie. Halo! Nubek! Hello!
Halo, gdzie jest? Halo, kto to? A! Co ty tutaj? To ty! Cześć, to ty!
Ej, ty.
Ja mam dla ciebie prezent. Trzymałem to tylko już od bardzo dawna chciałem ci to dać. Własnoręcznie, tylko jeden, nigdy więcej.